Tutaj odniosę się do tego <clears throat> Mateusza Morawieckiego, o którym mówiłeś, i Fit for 55.
Zwanego także Pinokiem.
To tak, to już, drodzy Państwo, zostawiam Państwu pod rozwagę, dlaczego Pinokio. No, każdy, kto tam oglądał kiedyś w dzieciństwie bajki, no to wie, z jakiego powodu Pinokiowi rósł ten długi nos. Ale tak wracając do tego właśnie, jakie konsekwencje są tej polityki, no bo przecież z jednej strony no, często nawet i teraz w tej walce politycznej słyszymy, jak to środowisko właśnie pana Morawieckiego, jak stawia się właśnie jako obrońcy tej wszystkiego, tak, granic polskiego przemysłu, rolnictwu, staje w opozycji Unii Europejskiej, no ale to trzeba wziąć pod uwagę, że to właśnie ci ludzie podpisywali te wszystkie dokumenty.
Wszystkiego. Granic, przemysłu, rolnictwa, energetyki.
No zachodzi pytanie, czy to podpisywali in blanco, czy wiedzieli, co podpisują, czy nie.
Wiedzieli, co podpisują.
Jeżeli wiedzieli, to źle, a jeżeli nie wiedzieli, podpisywali w ciemno, to jeszcze gorzej, bo można powiedzieć, że to by byli durnie wówczas i ludzie, którzy nie mają żadnej no, inteligencji w sobie. Ale tutaj skutki w ogóle tej polityki, tego właśnie tych aktów prawnych, które właśnie znamy pod nazwą Fit for 55, bo to nie jest jeden dokument, to jest zbiór różnych dokumentów. To tutaj zacytuję, właśnie mam przed oczami to, co podał Financial Times i tutaj ten właśnie dziennik podaje, jeżeli chodzi o właśnie produkcję stali, o import tej stali do Unii Europejskiej, to między innymi roczny import prętów i walców ze stali nierdzewnej wzrósł o 1000% przy jednoczesnym spadku ich cen aż o 88%. W przypadku pozostałych wyrobów stalowych tego typu odnotowano wzrost importu o 222%, a ceny obniżyły się o 55%. To taka może być lakoniczna informacja, ale właśnie w kontekście tych regulacji Unii Europejskiej, no to widzimy, że na świecie jest duże zapotrzebowanie na stal, a jeżeli jest duże zapotrzebowanie na stal, to ceny tego, można powiedzieć, materiału spadają. No to jest po prostu normalna kolej w gospodarce rynkowej, gdzie jeżeli właśnie jest duża produkcja, no to po prostu ceny spadają. A jeżeli ceny spadają, no to automatycznie taka gospodarka w taki sposób funkcjonująca jak gospodarka europejska, gdzie nie da się zejść z tych cen, bo te wszystkie regulacje, które są narzucane w kontekście produkcji przemysłowej, jeżeli chodzi o produkcję stali, No to widać, że już ta branża gospodarcza przestaje być konkurencyjna, gdyż nie jest w stanie zejść z ceną, bo automatycznie no, koszty ponoszone przez takie przedsiębiorstwa będą wyższe niż uzyskane dochody ze sprzedaży swoich produktów. No to jeżeli to w ten sposób funkcjonuje, no to nie wiem, to w ciągu 10 lat, a być może nawet szybciej, dojdzie do takiej sytuacji, jak miała miejsce kiedyś w Kambodży w czasach rządów czerwonych Khmerów i ich kacyka politycznego, który kształcił się na francuskich uniwersytetach, a chodzi o Pol Pota, który to właśnie chciał zmienić strukturę gospodarczą i w ogóle społeczną swojego kraju, gdzie to właśnie samochody przetapiano na wiadra i motykę, a ludzi z miast wygnano na wieś i po prostu ich cofnięto w rozwoju, można powiedzieć, do epoki średniowiecznej. Być może to właśnie o to chodzi, żeby po prostu Europejczyków cofnąć w rozwoju, żeby żyli ekologicznie na wsi, uprawiali rolnictwo, rolę w sposób taki jak 1000 lat temu, bo będzie ekologicznie, nie będą traktory jeździć po polach, tylko będziemy chodzić z sierpami i w ten sposób dokonywać żniw na naszych polach.